Życie w dużym mieście to nieustająca walka o przestrzeń i czas. Większość pojazdów na co dzień stoi w korku i my niestety razem z nimi, ale jest drobna grupa pojazdów, które z infiltracją korków radzi sobie genialnie. Mogą to być na przykład rowery, ale mogą to być również skutery, jak w naszym przypadku. Dzisiaj powiemy sobie, jak jeździć w takich korkach, a w zasadzie jak uniwersalnie do tego się przygotować. Młody, z którym dzisiaj nagrywam, uważa, że na skuterach najczęściej jeżdżą osoby w klapkach, krótkich spodenkach i wiaderkach na głowie. I okej, nie oszukujmy się, bardzo często taki widok niestety widzimy, ale wy nie musicie jeździć na zdrabkę. Dzisiaj opowiemy wam o tym, w jaki sposób bezpiecznie i komfortowo przemieszczać się bardzo szybko pomiędzy samochodami na naszym jednośladzie. Generalnie najrozsądniejsze opcje są dwie. Kiedy jest bardzo gorąco, meszówka i po prostu mamy pełen przewiew, jest świetnie. Kiedy pogoda jest zmienna, tak jak w dniu dzisiejszym, bardzo rozsądna jest odzież trójwarstwowa. To teraz powiedzmy sobie o kurtce. Kask i kurtka to są nasi najlepsi przyjaciele, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo i komfort. W przypadku dzisiejszego dnia, kiedy co chwilę wychodzi słońce, chowa się, pojawiają się chmury, będzie padało, najlepszym wyborem okazuje się być kurtka trójwarstwowa. Dlaczego? Ponieważ w momencie, kiedy właśnie zmienia się temperatura, są możliwe opady, to dobrze, żebyśmy mogli być i wodoodporni, kiedy jest to potrzebne, i trochę wiatroszczelni, i trochę lżej ubrani, kiedy robi się cieplej, ale kiedy się robi chłodno, zaczyna się jesień albo wiosna, chcemy dojeżdżać naszym jednośladem do pracy, to warto, żeby w środku znalazła się również podpinka ocieplająca. I to wszystko kurtki trójwarstwowe nam zapewniają. W naszym przypadku kurtką jest Ozone Delta cztery, jest to podstawowa kurtka tekstylna, która te wszystkie rzeczy posiada. Delta cztery jest jedną z najtańszych kurtek uniwersalnych, jakie możemy wybrać, ponieważ kurtka kosztuje poniżej pięciuset złotych, a to jest duża różnica. Dlatego w środku możemy spotkać podstawową membranę wiatro- i wodoszczelną, a także delikatną podpinkę ocieplającą. Mamy także na zewnątrz wentylację, którą możemy sobie otwierać i zamykać. To nie jest potężna wentylacja jak w kurtkach typu Adventure czy kurtkach meszowych. Natomiast w przypadku tej kurtki, którą potrzebujemy właśnie na niepewne dni, nie potrzebujemy ogromnej wentylacji, bo dużo lepiej spisze się typowo meszowa kurtka, kiedy jest po prostu ogromny upał. Ta kurtka będzie świetna, kiedy powiedzmy temperatura nie przekracza dwudziestu sześciu stopni, ale może na przykład spadać do dwunastu czy piętnastu stopni, może wiać albo padać po drodze. Wtedy właśnie kurtki tego typu spisują się najlepiej. Standardowo Delta cztery została wyposażona w ochraniacze poziomu pierwszego na łokciach oraz barkach. Mamy także miejsce na ochraniacz na plecy i taki ochraniacz warto sobie dokupić. To jest niewielki koszt, a znacznie zwiększa się nasz poziom bezpieczeństwa. Wprawdzie w przypadku skuterów, maxi skuterów, bagaż jesteśmy w stanie wozić pod siedzeniem, e, lub na przykład w kufrze, ale na przykład w przypadku naszego A D V trzysta pięćdziesiąt mamy także bezkluczykowy system, czyli podchodzimy do tego pojazdu i możemy go odpalić bez wkładania kluczyka. A to oznacza, że kluczyk trzeba mieć przy sobie i bardzo złym pomysłem jest wkładanie kluczyka do kufra lub pod siedzenie, ponieważ ta odległość może być już za duża w przypadku, szczególnie w przypadku kufra i może nam się skuter nie odpalić. Tak, więc najlepiej takie rzeczy jak kluczyki, dokumenty czy telefon trzymać po prostu przy sobie. I w przypadku kurtek tekstylnych mamy ten plus, że mamy kieszenie zamykane na zamek, więc nie musimy się przejmować naszymi przedmiotami, wiemy, że po prostu są bezpieczne na swoim miejscu. Kiedy wyciągniemy podpinki ze środka, membranę czy też podpinkę ocieplającą, możemy sobie tą kurtkę wyregulować pod siebie, po to, żeby ona nie wisiała na nas jak jakiś wielki worek po ziemniakach. Nie, nie, te czasy już kompletnie minęły. Dzięki temu może nie będziemy supermodelką, ale na pewno będziemy wyglądali dobrze i będziemy czuli się w tym dobrze. Zauważyłem, że wiele osób na skuterach jeździ bez rękawic i nie jestem w stanie tego zrozumieć, nawet jeżeli mam tutaj osłonę dłoni, jak w przypadku Hondy, to jakby nie dyskwalifikuje to rękawic w żaden sposób, bo to jest fajna rzecz, ona jest plastikowa, grube, z grubego plastiku jest fajna rzecz, ale mimo wszystko kamienie gdzieś mogą uderzyć, gdzieś może on wlecieć, e, chociażby osy, inne takie elementy. Ja w swoim życiu już miałem coś takiego, że osa wleciała tutaj, bo było... O, było tak i nie było rękawicy. I osa wleciała sobie do rękawa. I uwierzcie mi, to nie jest nic przyjemnego. Tutaj warto zrobić sobie ciaśniej, po to ta regulacja jest i warto jeździć w rękawicach. Drugi przypadek, dlaczego warto jeździć w rękawicach, poza komfortem podczas samej jazdy, kiedy zaliczymy nawet głupią glebę parkingową przy prędkości dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę, wyciągniemy ręce przed siebie i będziemy zmierzali nie, nieuchronnie w stronę asfaltu. No, nikt nie chce przejechać nawet metra naszymi dłońmi po asfalcie czy kostce brukowej, tak? Po to właśnie są rękawice, skórzane rękawice, które nie tylko są wygodne, ale przede wszystkim właśnie dają nam ten komfort, że to nie naszą własną skórę będziemy ścierali przy ewentualnej glebie. A biorąc pod uwagę, że to są proste rękawice, które przy okazji pozwalają nam obsługiwać delikatnie nasz smartfon i kosztują sto pięćdziesiąt dziewięć złotych, to myślę, że tutaj jakiekolwiek braki w naszej odzieży są bez sensu. O kasku powiemy sobie na końcu, teraz przejdźmy do spodni. To pomówmy trochę o naszych spodniach. Generalnie, jak mogliście zauważyć, ja na sobie mam w tej chwili spodnie jeansowe. Jest to Ozone Model Shadow dwa z kieszeniami cargo. Teoretycznie nie są one mi potrzebne, ponieważ mamy skuter, więc wszystko możemy tutaj zapakować. Natomiast ja lubię bardzo mocno jeansy z tymi bocznymi kieszeniami, bo jak widzicie, nawet w tej chwili ich używam. Po prostu wszystkie te najpotrzebniejsze przedmioty zamiast wozić tutaj w kurtce, żeby nas wypychały, żeby było je czuć, ja używam właśnie tych bocznych kieszeni. One w tym momencie spisują się świetnie. To nie jest tak, że trzeba wybrać dżinsy motocyklowe. Ja wybieram ze względu na komfort, one są po prostu bardzo, bardzo wygodne, ale używając dżinsów motocyklowych muszę liczyć się z tym, że kiedy przyjdzie deszcz, to tak jak kurtka, w której jest membrana, po prostu jakby sprawi, że przyjadę sucho, tak w dżinsach motocyklowych na pewno ten deszcz poczuję. Natomiast tragedii nie ma, a komfort taki z użytkowania na co dzień jest po prostu bardzo duży. Jeżeli chcecie mieć pełną wodoodporność, to musicie uzbroić się w tekstylne spodnie z membraną. Natomiast jeżeli chodzi o uniwersalność, to jeżeli chcielibyście na przykład, żeby było jeszcze bardziej przewiewnie, to możecie wybrać jednowarstwowe dżinsy motocyklowe z armalitem, albo też pójść w materiały meszowe, materiały tekstylne, które będą bardzo przewiewne. Tak naprawdę wybór jest ogromny i wszystko zależy od tego, czego oczekujecie na co dzień. Ja przeważnie wybieram spodnie jeansowe ze względu na mega uniwersalność i zwyczajnie komfort. Jeżeli chodzi o miejskie buty motocyklowe, to nie wyobrażam sobie innych albo bardziej miejskich niż trampki motocyklowe. Tak, to są certyfikowane buty motocyklowe, czyli mamy poprzecznie wzmacnianą podeszwę, mamy osłony na palce, mamy osłonę napięte. Tutaj w tym wypadku to są nawet takie troszkę wyższe te buty, więc mamy także osłonę na nasze kostki, więc widzicie, że podstawowy poziom bezpieczeństwa jest. Mamy materiały skórzane, ale jednocześnie mamy także materiały, jakimi są steel mesh, czyli mamy też przewiew. Ten but jest przewiewny, jest bezpieczny w tym podstawowym poziomie bezpieczeństwa i jest komfortowy, więc idealny but do miasta. Dlatego nie dziwię się, że wiele osób po prostu pokochało takie buty do jazdy codziennej. A jeżeli zastanawiacie się, jak bardzo upierdliwe jest zakładanie i ściąganie takiego buta, skoro jest wysoki, trochę sztywniejszy i ma sznurówki, to możecie się bardzo mocno zdziwić, ponieważ mamy tutaj także długi zamek i zakładanie i ściąganie tego buta jest po prostu błyskawiczne. Wprawdzie dzisiejszy kask pokazujemy na samym końcu, ale niech Was to nie zmyli, ponieważ jest to najważniejsza rzecz, jaką każdy właściciel czy też użytkownik jednoślada powinien mieć. To właśnie on zapewnia nam bezpieczeństwo. Przede wszystkim on zapewnia nam bezpieczeństwo. Bardzo dużo osób, które jeżdżą skuterem po mieście, wybierają kaski otwarte lub kaski szczękowe. To są bardzo funkcjonalne kaski i szczególnie w miejskim zabudowaniu czują się po prostu dobrze, spełniają swoją funkcję. Natomiast najbardziej bezpiecznym kaskiem będzie kask integralny. Dlaczego? Ponieważ tutaj mamy jednolitą, pełną skorupę. W tym przypadku jest to model H J C C dziesięć, który jest wykonany z poliwęglanu, więc mamy tutaj grubą skorupę poliwęglanową i jest to jedna z najtańszych tego typu skorup na rynku. Mamy natomiast podstawową wentylację, mamy zapięcie, mikrolok z regulacją, mamy możliwość zamontowania sobie uniwersalnego interkomu i prania naszej wyściółki, ponieważ jest ona wyjmowalna, antybakteryjna, nadająca się do prania. Natomiast więcej o tym kasku dowiecie się z materiału, w którym go omawialiśmy w pełni i link do tego materiału zostawiamy w opisie tego filmu. Zapewne wielu z Was się zdziwi, ale ja faktycznie lubię skutery, nie? Ja wiem, że niektórzy mówią, że to są mało męskie sprzęty, ale przeważnie mówią to osoby, które nigdy nie miały okazji przejechać się na takim sprzęcie. Szczególnie, że zobaczcie, że jeżeli mówimy o maxi skuterach, tych dużych pojazdach, to one są lekkie, one są wąskie, przyjemne, bardzo szybko jeżdżą w miejskich warunkach. No także dla mnie i ta funkcjonalność, dla mnie spoko. Jeżeli mieszkałbym w dużym mieście, to gdyby nie fakt, że posiadam już bobera, który też pali bardzo mało, to zapewne posiadałbym właśnie skuter. A wy nie zapominajcie o tym, że na takie skutery i inne warto się ubrać. My w tym filmie złożyliśmy dla Was zestaw, który jest tym jednym z najtańszych na rynku, jakie możemy kupić. Wszystko po to, żebyście mieli coś uniwersalnego, bezpiecznego, nie jeździli na zdrapki. I to oczywiście możecie rozwijać wobec swoich własnych potrzeb. Myślę, że ten materiał Wam pomógł i my widzimy się już wkrótce w kolejnych filmach.